Mój synu, posłuchaj mojego głosu w tej chwili, w ciszy swojego serca. Jestem Twoim Bogiem, tym, który nigdy Cię nie opuszcza, tym, który idzie z Tobą, nawet gdy wszystko wydaje się ciemne i bez kierunku. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć coś, co odnowi Twoją siłę i rozpali Twoją nadzieję. Twoje zwycięstwo jest w drodze. Tak, nawet jeśli Twoje oczy wciąż nie widzą, nawet jeśli Twoje ręce wciąż nie mogą dotknąć, nawet jeśli Twoje serce jest zmęczone czekaniem. Mówię Ci z całym autorytetem nieba, Twoje zwycięstwo się zbliża. Poruszam rzeczami, których nie widzisz. Przygotowuję ścieżki, które jeszcze nie zostały ujawnione. Otwieram drzwi, które wydawały się zamknięte. Burzę mury, które uniemożliwiały Ci pójście naprzód. Nic, czego wróg próbował dokonać przeciwko Twojemu życiu, nie będzie w stanie zatrzymać tego, co ja już dla Ciebie ustaliłem. Mój synu, znam noce, kiedy płakałeś. Widziałem, jak kładłeś głowę na poduszce, nie wiedząc, co zrobisz następnego dnia. Słyszałem każdą modlitwę, która pochodziła z głębi Twojej duszy. Zauważyłem, kiedy zniechęcenie próbowało Cię sparaliżować. Ale moja miłość Cię podtrzymywała. Moja łaska Cię osłaniała. Moja obietnica utrzymywała Cię na nogach. Teraz nadszedł czas, gdy niebo działa na Twoją korzyść. Nawet jeśli zajmie to trochę więcej czasu, nawet jeśli wydaje się odległe, nie poddawaj się. Każdy krok, który stawiasz, nawet ten najbardziej niepewny, prowadzi cię do wypełnienia tego, co już napisałem o twojej historii. Jestem wierny, aby wypełnić każde słowo, które wyszło z moich ustęp. Nie cofnę tego, co obiecałem. A jeśli mówiłem ci o zwycięstwie, to właśnie ono nadejdzie. Nie będzie to porażka, nie będzie to upokorzenie, nie będzie to wstyd. Będzie to zaszczyt, wywyższenie, odnowienie, nowy początek. Ponieważ ja, Pan, jestem z Tobą jak ojciec, który dba o każdy szczegół. Dziecko, Twoje zwycięstwo będzie większe niż wszystkie Twoje straty. Twoja radość będzie głębsza niż cały Twój ból.
Twoje świadectwo będzie silniejsze niż jakakolwiek próba, z którą kiedykolwiek się zmierzyłeś. Umieszczę cię w miejscach, w których nigdy sobie nie wyobrażałeś, że się znajdziesz. Przedstawię ci ludzi, którzy będą kluczowi dla twoich kolejnych kroków. Wszystko, co dziś wydaje się mylące, przemienię w jasność. Nic, czego doświadczyłeś, nie pójdzie na marne. Każda łza, każde wyrzeczenie, każda cisza, wszystko jest przeze mnie wykorzystywane do kształtowania twojego charakteru i wzmacniania twojej wiary. Ponieważ twoja historia, mój synu, jest zbyt wielka, aby zakończyć się w ten sposób. Nadal cię zaskoczę. Nadal pokażę ci, że gdy zdecyduję się działać, nikt nie może tego powstrzymać. Mam kontrolę i żaden plan wroga nie zwycięży nad tobą. Zaufaj mi, nawet gdy wszystko wydaje się stać w miejscu. Ponieważ pracuję w ciszy. Działam za kulisami. Podczas gdy ty się modlisz, poruszam niebo i ziemię. Podczas gdy ty mnie czcisz, nawet pośród bólu, piszę nowe rozdziały twojego życia. Nie trać teraz wiary. Nie poddawaj się teraz strachowi. Jesteś bliżej, niż sobie wyobrażasz. Czas oczekiwania zamienia się w czas podboju. Czas bólu staje się czasem świętowania. A to, co wydawało się niemożliwe, uczynię możliwym. Ponieważ dla mnie nie ma żadnych ograniczeń. Jestem Bogiem, który wskrzesza marzenia, odwraca diagnozy, zrywa kajdany, przynosi światło tam, gdzie była tylko ciemność. I to właśnie robię z tobą, uwalniam, uzdrawiam, przywracam i prowadzę cię do zwycięstwa. Synu, twoje zwycięstwo uwielbi moje imię. Ludzie, którzy w ciebie wątpili, zobaczą na własne oczy, co zrobię. Ci, którzy wyśmiewali twoją wiarę, będą świadkami twojego cudu. A ty, synu, podniesiesz ręce i powiesz, to był Bóg. On to zrobił.
I będę z tobą w każdej sekundzie tej nowej fazy. Ponieważ nie tylko obiecuję. Spełniam. Nie tylko zaczynam. Kończę. A to, co zacząłem w twoim życiu, synu, sam to dokończę, z honorem, mocą i chwałą. Bądź silny. Wytrzymaj jeszcze trochę. Ponieważ twoje zwycięstwo jest w drodze. I pochodzi z moich rąk. Mój synu, teraz jest czas, aby wzmocnić swoje serce. Czas, aby iść dalej, nawet jeśli twoje stopy są zranione. Widzę twoje zmęczenie, dostrzegam ciężary, które dźwigasz. Ale słuchaj uważnie, nic, z czym się mierzysz, nie jest daremne. Każda walka ma cel. Każda łza ma powód. A każdy dzień ciszy ma odpowiedź, którą przechowuje. Nie zapominaj, że mój czas jest idealny. Nie przychodzę za późno ani za wcześnie. Przychodzę we właściwym czasie. I właśnie w tej chwili, gdy słyszysz te słowa, niebo porusza się z twojego powodu. Aniołowie są wysyłani. Drzwi są otwierane. Łańcuchy są zrywane. I wszystko, co wydawało się sparaliżowane, zacznie się poruszać, ponieważ czas oczekiwania przekształca się w czas cudów. Mówię ci, mój synu, nawet jeśli twoje fizyczne oczy nie widzą, że cokolwiek się dzieje, w świecie duchowym twoje zwycięstwo już zostało uwolnione. Nie jesteś sam w tej podróży. Jestem z tobą w każdym oddechu, w każdej myśli, w każdym kroku. Zostałeś ukształtowany, tak, ale to dla czegoś większego. Twoja historia nie jest zwyczajna, więc twoja podróż też nie będzie. Piszę świadectwo tak silne, tak potężne, że dotrze do innych żyć. Dotrze do ludzi, którzy dziś żyją w ciemności, a kiedy usłyszą, co zrobiłem w twoim życiu, uwierzą na nowo. Więc nie zatrzymuj się teraz. Nie wycofuj się. Nie kwestionuj wartości swojego istnienia. Masz powołanie. Masz misję. I jesteś dokładnie tam, gdzie musisz być, aby mój plan się wypełnił. Wiem, że czasami ból mówi głośno i masz ochotę się poddać. Ale podnieś głowę, synu.
Jestem Twoją siłą. Jestem Twoim schronieniem. Jestem Twoim pożywieniem. A to, co do Ciebie przyjdzie, nie będzie byle czym. Będzie obfite. Będzie wspaniałe. Będzie niezwykłe. Ponieważ jestem Bogiem szczegółów. Nie dostarczam niczego bez przekonania. Nie wykonuję niekompletnych dzieł. A kiedy decyduję się błogosławić, robię to w taki sposób, aby każdy wiedział, że to moja ręka zadziałała. Twoje zwycięstwo nie przyjdzie dzięki ludzkiej sile. Nie będzie żadnych skrótów ani pośpiechu. To przyjdzie z góry. To przyjdzie z mojego serca do Twojego. Przyjdzie z pokojem, ze wskazówkami, z uzdrowieniem. A kiedy nadejdzie, zrozumiesz, dlaczego było tak wiele bitew, dlaczego było tak wiele nie, dlaczego było tak wiele czekania. Wszystko było ustawione tak, abyś otrzymał to, co najlepsze. Mój synu, trzymaj się mocno. Nawet jeśli wiatr jest silny, nawet jeśli fale próbują cię powalić, spójrz na mnie. Nie spuszczaj ze mnie oczu. Wiara, którą w tobie zasiałem, jest większa niż jakakolwiek burza. A ta wiara utrzyma cię aż do dnia twojego podboju. I obiecuję ci, z całą moją wiernością, to, co dla ciebie przygotowałem, zaskoczy cię. Nie tylko wygrasz, będziesz żył ponad to, o co prosiłeś. Ponad to, o co się modliłeś. Ponad to, o czym marzyłeś. Ponieważ ja jestem Bogiem, który zaskakuje. Jestem Bogiem, który czci. Jestem Bogiem, który przemienia straty w zwycięstwa, ból w świadectwa, pustynię w źródła żywej wody. I robię to teraz, w tej chwili. Kiedy słuchasz, działam. Więc, synu, weź głęboki oddech. Otrzyj łzy. Wstań z odwagą. I ogłoś z wiarą, moje zwycięstwo nadchodzi. I przychodzi prosto z rąk mojego Boga.
Ponieważ jest prawdziwe. Ponieważ jest słuszne. Mój synu, teraz zapraszam cię, abyś zajrzał do swojego wnętrza z szczerością. Czy zdajesz sobie sprawę, jak bardzo dojrzałeś w trakcie tej podróży? Jak bardzo wzrosłeś nawet pośród cierni i upadków? Jak bardzo twoje serce nauczyło się bardziej ufać, bardziej polegać na mnie? Wszystko to, mój synu, jest częścią mojego planu. Zanim zwycięstwo przyjdzie z zewnątrz, buduję je od wewnątrz. Zanim włożę koronę na twoją głowę, zapuszczam twoje korzenie w ziemię wiary. Nie stworzyłem cię dla przemijającego zwycięstwa, ale dla wiecznego podboju. Dlatego cię przygotowałem. Wykułem cię. Ukształtowałem cię własnymi rękami. A teraz, mój synu, pora twojego punktu zwrotnego jest przed tobą. Możesz tego nie zauważać, ale znaki są wszędzie. Te przeszkody, które kiedyś wydawały się nie do pokonania górami, teraz zaczęły się poruszać. Olbrzymy, które cię zastraszały, teraz upadają jeden po drugim. A twoja wiara, która wydawała się tak mała jak ziarnko gorczycy, przekształciła się w niewidzialną siłę, która dotyka niebios i porusza moje serce. Chcę, żebyś zrozumiał, twoje zwycięstwo nie będzie ciche. Będzie publiczne, widoczne i bezsporne. Ponieważ ja jestem Bogiem, który nagradza tych, którzy pozostają. A ty pozostałeś. Nawet gdy byłeś zmęczony, nawet gdy nie rozumiałeś, nawet gdy płakałeś, pozostałeś. Mocno trzymałeś się mojej ręki, gdy wszystko mówiło ci, żebyś się poddał. Wierzyłeś, gdy wszyscy wątpili. Modliłeś się, gdy nikt nie widział. Milczałeś, gdy mogłeś się bronić. Wybaczałeś, gdy łatwiej było nienawidzić. I synu, widziałem to wszystko. Zebrałem każdy gest, każdą modlitwę, każdą ofiarę. Zapisałem w niebie każde twoje poddanie się. A teraz nadszedł czas, aby zebrać to, co zasiałeś. Czas, aby żyć tym, co obiecałem na długo przed twoim narodzeniem.
Nie bój się tego, co wciąż próbuje powstać przeciwko tobie w twoich ostatnich chwilach. Gdy zwycięstwo ma nadejść, wróg próbuje odwrócić twoją uwagę kłamstwami, próbuje zniechęcić cię presją, próbuje zdezorientować cię hałasem. Ale nie bój się. Nic z tego nie ma prawdziwej mocy nad twoim życiem. Ponieważ ja sam cię chronię. Jestem twoją tarczą. Jestem twoją tylną strażą i twoim frontem. Jestem twoją silną wieżą. Żadne oskarżenie, żaden zły plan, żadne ludzkie opóźnienie nie wystarczy, aby zatrzymać ruch, który już się rozpoczął. Twoje zwycięstwo nastąpi, mój synu. I nastąpi w taki sposób, że imię Pana zostanie przez ciebie uwielbione. Nie zostałeś zapomniany. Nie zostałeś zignorowany. Nie spóźniłeś się. Wszystko jest w obrębie boskiej ścieżki, którą dla ciebie wytyczyłem. Nawet cisza, która bolała, była częścią konstrukcji twojego charakteru. Nawet nie, które otrzymałeś, były ochroną. Nawet zamknięte ścieżki były objazdami pułapek. Jestem suwerenny. A kiedy mówię, że nadszedł czas, aby wygrać, ani ziemia, ani piekło, ani czas nie mogą tego powstrzymać. Więc, mój synu, weź głęboki oddech. Chodź raz jeszcze z wiarą. I przygotuj swoje serce, ponieważ to, co ma nadejść, jest większe niż wszystko, co kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Nie przyprowadziłem cię tutaj, aby zostawić się na środku drogi. Nie rozpocząłem dobrej pracy w twoim życiu, aby pozostawić ją niedokończoną. Niebo już świętuje, ponieważ twoje zwycięstwo jest tak blisko, że można je już odczuć. A kiedy ono całkowicie się zamanifestuje, a tak się stanie, przypomnisz sobie te słowa. Spojrzysz wstecz i powiesz, było warte każdej łzy. Było warte każdego czekania. Było warte zaufania Bogu. I tego dnia, synu, będę przy tobie, uśmiechając się do ciebie, trzymając cię za rękę, jak zawsze, i mówiąc, synu, powiedziałem ci, twoje zwycięstwo jest w drodze. I teraz jest rzeczywistością.